Siemka Demka, witam was na kolejnym odcinku z Albiona. Dzisiaj ponownie będziemy testować rzeczy w żółtych mistach, mianowicie loot z obozów. Aż 100! Tak pomyślałem, że jak robiliśmy z 10 dungeonów, a w tych dungeonach otwieraliśmy przynajmniej parę skrzynek, więc tak w sumie fajnie by było, żeby z tych obozów troszkę więcej było. O 100 to jest taka okrągła liczba, więc niech będzie te 100. W takim jednym mieście możemy znaleźć od 0 nawet do 5 obozów. Średnio powiedzmy te 2-3 się zdarzają, więc około 30-40 miejsców trzeba odwiedzić, więc będzie to czasochłonne. Więc no cóż, do roboty.
One, two, three, let's go! One, two, three, let's go!
One, two, three, let's go.
I can't believe that you came into my life. You made me feel again. Now it's my turn. You say you've always been a little bit shy, but I can put an end to your fears. Let me show you a place where you gon' wanna move your feet until they start to bleed. DJ, take it away. Tonight is all for you and me. So baby, spin and let the music begin. I know you feel it within. So go ahead and just spin, yeah, spin for me. Won't you spin? Don't let the doubt in you win. I know you feel it within. So go ahead and just spin, yeah, spin for me. Won't you? I know it's hard for you to give it a try, but you are not alone. I'm here with you. I think you owe it to this beautiful night to lose all your control. Do it for you. Let me show you a place where you gon' wanna move your feet until they start to bleed. DJ, take it away. Tonight is all for you and me. So baby, spin and let the music.
No dobra, mamy już loot z tych 100 obozów i tak szczerze to jestem głęboko rozczarowany, że to jest taka mała wartość. Mianowicie 2,4 miliona tylko. Podzielić na 100 to wychodzi 24 tysiące na jeden obóz średnio, z czego gdyby nie to, że ta peleryna wypadła, to byłoby 17,5 tysiąca na obóz. Ta peleryna jest warta 639 tysięcy i jak wypadała mi z tego obozu, i to było na sam koniec, na samiutki koniec, ja zrobiłem takie what the fuck, że taka peleryna poleciała z takiego czegoś. No przecież to jest jakaś no, malutka skrzynka, no. W obozie jeszcze na żółtej mapie i tutaj peleryna spada za 640 tysięcy. Wow! Naprawdę wow! Tutaj akurat szacunek za taką pelerynkę, ale to był jeden item. Jeden!
Kolejną rzeczą, co tak mi spadło tutaj, to chyba jest ten buzdygan za 127 tysięcy i może ta właśnie sakiewa za 61 tysięcy i tak naprawdę jedna relikwia ósemkowa. A reszta to był syf. Totalny syf, cały czas tłukłem syf po parę tysięcy. Dosłownie po parę tysięcy za obóz. Więc szczerze to beznadzieja, jeśli chodzi o loot. Totalna beznadzieja. Jeśli chodzi o fame, to bardzo mało leciał, kilka razy mniejszy niż na czarnych. I dobra, mamy tutaj książeczki, które troszkę tam fame'a nam dadzą, 81 po 10 tysięcy i 99 po 5 tysięcy, więc tutaj to jest półtorej, no 1 300 000 fame'u będzie za te książeczki, coś, coś tam, coś tam. Ale poświęciłem na to naprawdę wiele godzin, wiele wieczorów, żeby to zrobić, te 100 obozów. No chyba z trzy. Chyba z trzy podejścia były do tego, żeby to zrobić. Zajmowało to naprawdę dużo, a w międzyczasie, żeby to nie było aż takie łyse, wziąłem sobie narzędzie też do plecaka i jak czekałem, gdzieś tam jechałem, szukałem tych przejść do kolejnych mistów, to zbierałem sobie surowce i w tym czasie zebrałem ponad 400 tysięcy. Tak, ponad 400 tysięcy w surowcach, więc to nie było aż takie nic nie warte, te surowce dodatkowe, które wypadły, no ale w jakim czasie, więc to też trzeba wziąć pod uwagę. W samych woreczkach tutaj mamy prawie 600 tysięcy, no 570 i w sumie głównie to jest jakiś taki gruz, piątkowe, czwórkowe itemy. Bez szału, cały czas bez szału. Także szczerze, jak ktoś chce jeździć na te żółte misty, to te obozy to tak naprawdę to tylko jako dodatek. Z surowców też za dużo kasy nie ma. Jak już chcecie celować w żółte misty, że faktycznie coś tam zarabiać, to celujcie głównie w te dungeony, bo obozy to jest wielki krab. Powiecie, że wypadnie wam czasem coś, tak, i bardzo często mi tak piszecie, o, coś mi tam wypadło, jakiś super item, tak jak tutaj ta pelerynka, że o, z jakiejś skrzynki w żółtych mistach mi coś takiego wypadło. Tak, zdarzy się to, ale zobaczcie, mi się to zdarzyło raz na 100 skrzynek, czyli kompletnie nieistotne to jest, że taki itemek poleciał. Przy tym, ile gruzu dostałem, jak ja dostawałem z fioletowych skrzynek w obozach po 7, po 10 tysięcy, ja takie kiedy potrafię na czarnych dostać tak średnio 150, 200, 300 tysięcy z takiej samej skrzynki, no jest jednak duża różnica. Oczywiście chciałbym zrobić to samo Dla czarnych map, więc mam nadzieję, że nie pochłonie mi to za dużo czasu i też takie zestawienie sobie zrobimy i będziecie mogli zobaczyć, jaka jest naprawdę różnica, chociaż myślę, że na czarnych dużo więcej mi to zajmie czasu, dlatego że nie będę chodził w secie 8.3 i dodatkowo też na żółtych jest raczej tak bezstresowo, bo ludzie po prostu się na tych obozach nie za bardzo biją. Niektórzy chodzą obok, zabijają moby, jeden przy drugim, wywalone w siebie mają. To jest akurat plus. Jeden, jedyny plus, że to jest bezstresowe, ale ten czas, który poświęcacie na to, jest po prostu bardzo niewarty tych pieniędzy. Bo jeśli by powiedzieć, że poświęciłem na to około 6-7 godzin, to zarobienie 2,8 miliona, mając oczywiście ósemkowe narzędzia wszystkie i 8300, no to 400 tysięcy na godzinę to jest bardzo mało. Kiedy na samych dungeonach było już dużo więcej do zarobienia, a na czarnych mistach tam zarabiałem po 2 miliony na godzinę. No teraz na przykład wczoraj z zielonej skrzynki na live wypadł mi itemek 8.3, który jest warty prawie 3 bajki. I widzicie, jednym itemkiem zarobiłem tyle, co tutaj z jakichś 6-7 godzin farmienia tych obozów. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnych odcinkach i na kolejnych live'ach. Oczywiście link macie poniżej na Twitcha, bo tam są live'y, nie na YouTubie. I śmiało, piszcie w komentarzach, ile dostaliście najwięcej ze skrzynki z obozów, nie z dungeonów, z obozów na żółtych mapach i po jakim czasie. Ile tych skrzynek mniej więcej otworzyliście, żeby coś takiego dostać. Bo to też jest ważne, bo jasne, komuś wyleci ten 8-3 i co? Ale wyleciał mu po 20 godzinach farmienia gruzu, to już jest wtedy mało istotny ten itemek. Do następnego.